Rozwiąż równanie, przykład B, lewa strona, wzór skróconego mnożenia. Spróbujmy zastosować ten wzór. Pierwszy do kwadratu dodać podwojony pierwszy razy drugi, dodać drugi do kwadratu. Również tutaj mam wzór różnica kwadratów. Zatem minus, pamiętaj o nawiasie, pierwszy do kwadratu, odjąć drugi do kwadratu. To jest równe 4. Teraz co zrobimy? Opuścimy nawias. To, co nie robimy, przepisujemy i mamy minus 9x kwadrat, dodać 4 i również przenieśmy, a te czwóreczki, lewa i prawa strona są takie same, to je skrócimy i redukujmy wyrazy podobne. 5x kwadrat ze znakiem minus, dodać 4x, dodać 1, równe 0. Równanie kwadratowe zupełne, liczymy deltę. B kwadrat odjąć 4 razy a razy c. Zatem nasza delta to 16, dodać 20, a to 36. Delta jest dodatnia, liczymy pierwiastek z delty, to 6. Zatem teraz x1 minus b minus pierwiastek z delty nad 2a. To mamy minus 10 nad minus 10, czyli 1. X2 minus b plus pierwiastek z delty nad 2a. To mamy 2 przez minus 10, a to minus 1 piąta. Mamy odpowiedź do zadania. Równanie ma dwa rozwiązania. Rozwiązaniami są liczby minus 1 piąta oraz 1. Ćwiczenie D, lewa strona, to na pewno wzór skróconego mnożenia, kwadrat różnicy. Pierwszy do kwadratu minus podwojony pierwszy razy drugi, dodać drugi do kwadratu. Tu mamy nawias przez nawias, minus, zatem pamiętaj, zostaw ten minus, daj nawias i wykonaj mnożenie. Najpierw 2x mnoży drugi nawias. To 2x kwadrat dodać 2x i teraz trójka mnoży drugi nawias.
Mamy to już wykonane. I przenieśmy prawą stronę na lewą. Pamiętamy o zmianie znaku. Przyrównujemy do zera. Cóż teraz możemy zrobić? X kwadrat minus 10x plus 25 przepisujemy, nic z tym na razie nie robimy. Opuszczamy nawias, zmieniamy znaki na przeciwne. Więc uważnie to należy zrobić. I dopisujemy minus 2x kwadrat minus 28, a tu jest 22. Powinno być oczywiście 22. Redukujemy wyrazy podobne, więc teraz x kwadrat to będziemy mieli minus 3x kwadrat, teraz z x 15x i wyrazy wolne, tam jest 22, to jest się redukuje 0. Zatem równanie kwadratowe niezupełne, c jest równe 0, wspólny czynnik poza nawias, minus 3x wyłączmy i jeden z czynników równy 0, albo ten pierwszy, albo ten drugi. W pierwszym obie strony dzielimy przez minus 3, zatem x jest 0, w drugim przenosimy na strony, x jest minus 5. To równanie ma dwa rozwiązania. Rozwiązaniami są liczby minus 5 oraz 0. Przyjrzyjmy się przykładowi f. Lewa strona nawias przez nawias. 2x mnoży drugi nawias. I teraz szóstka mnoży drugi nawias. Dopisujemy minus 7x kwadrat i tutaj również z prawej strony mnożenie nawiasu przez nawias. 3x mnoży nawias drugi i czwórka mnoży nawias drugi. Mamy już uproszczone. Wszystko przerzućmy na lewą stronę. Tu już troszeczkę poredukujmy. Minus 5x kwadrat. Tutaj mamy plus 4x. Wyraz wolny minus 6. Przenosimy. Minus 3x kwadrat. Tutaj będziemy mieli minus 2x i przenosimy ze zmienionym znakiem. Pamiętamy o ósemce równe 0. I kolejny raz redukujemy wyrazy podobne.
Otrzymamy minus 8x kwadrat, dodać 6x, dodać 2 równe 0. Już widzimy, że można policzyć deltę, ale jeszcze podzielmy sobie obie strony przez 2. Będziemy mieć minus 4x kwadrat, dodać 3x, dodać 1 równe 0. I zobacz, teraz delta b kwadrat odjąć 4 razy a razy c. Mamy 9 dodać 16, a to 25. Delta dodatnia, pierwiastek z delty przeliczmy sobie, to będzie 5. Przechodzimy do x1 i x2. Minus b minus pierwiastek z delty nad 2a to jest minus 8 przez minus 8 to 1. X2 minus b plus pierwiastek z delty nad 2a. Otrzymamy 8 w mianowniku, dwójka w liczniku to minus 1 czwarta. Odpowiedź, równanie ma dwa rozwiązania. Rozwiązaniami są liczby minus 1 czwarta oraz 1. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.